Cześć siemanko, hej moi drodzy, tutaj Szaman z kolejnym odcinkiem We Were Here Too. Ze mną oczywiście R C dwanaście. Jesteśmy, jesteśmy w tym momencie, co ostatnio skończyliśmy, bo, bo tak naprawdę nie byliśmy, wyrypało nas dwie mapy do tyłu i musieliśmy <laughs> przychodzić od początku, no ale nie było sensu już tego nagrywać.
Cześć wszystkim.
Dobra, mm, to co tam, Eryk, widzisz? Ja mam jakieś znaczki, tak jak na tej pierwszej mapce. Takie do obracania. Tam, gdzie był koci tulipan.
E, poczekaj sekundkę. Coś się dzieje ewidentnie.
Słyszę ogień.
Ja przesz... Tak, ja przeszedłem przez, przez drzwi i mam jakąś klatkę schodową na dół. Eee, wydaje mi się, że nie ma sensu, żebym ci opowiadał. Jeszcze raz powiedz, bo mi coś tam gadało w tle. Co ty widzisz?
Mhm. Mam po lewej stronie mam taką błyszczącą strzałkę skierowaną w dół. Ona pokazuje na trójkąt z kółkiem. A poniżej tego mam trzy takie obrotowe klocki. O, czy ty, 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 mordo, odwróć się, patrz.
Widzę, widzę. No.
To ja.
<laughs>
Dobra, i mam trzy takie klocki i to wygląda, jak ty byś mógł je obracać, bo ja ich nie mogę obracać, więc pewnie jak...
Tak, dokładnie.
Mhm, więc pewnie trzeba je i po prawej też mam parę, więc pewnie trzeba zrobić tak, żeby by
Zatrzymaj się, nie ruszaj się.
był symbol trójkąta z kółkiem.
Dobra. Żeby był symbol trójkąta z kółkiem.
Tak, u mnie, no to...
E, Po... To dobra, idę do tej twojej strony.
Dobra, to jeszcze, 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 jeszcze...
Czy... Nie teraz już?
Nie, teraz mam jakieś coś innego. No bo pewnie ja mam przeciwną stronę tych rysunków, nie?
No wiem, właśnie myślałem, że daję ci już okej.
A to może u mnie nie ma tego rysunku. To jak to ma działać? A po prawej stronie też masz coś tutaj?
E, dobra, to może właśnie faktycznie zacznijmy. To jest twoja prawa, no nie? Ale ja mam tutaj ogólnie dużo rycerzy, któ- których widzisz, one, oni raczej nic nie robią, ale mam takie trzy y, koła, które są położone poziomo, na których są takie, no, te symbole.
Mhm.
Trzy po prawej, trzy po lewej. I na tych kołach właśnie mam tak, na górze mam ten taki, powiedzmy, trójkąt z kołem w różnych kombinacjach. Na dole są kreski z kołem, a e, znaczy na środku, a na dole są kwadra...
Mhm.
O, dobra, to nie jest...
To u mnie jest coś innego. U mnie są kółka z krzyżykami na górze, czyli pewnie ty widzisz coś innego, a ma być to, co ja widzę.
Pewnie tak.
To jakie są kombinacje?
Ale
U mnie, u mnie jest najprostszy trójkąt z najprostszym kółkiem w środku. W sensie...
to ja widzę, no coś takiego widzę.
No dobra. A niżej jesteś w stanie to też ustawić?
Tak, tak, to chodzi osobno.
No, to ustaw na wszystkich trzech i wtedy może te symbole, co mi się pokażą, to będą miały znaczenie na przykład do tego drugiego.
Może, no.
Ustawiłeś?
No nie wiem, co mam jeszcze ustawić.
No trzy te trójkąty z kółkiem pod rząd.
A, to nie, to ja nie mam takiego na tym drugim.
Aha, tylko na pierwszy masz?
No, na pierwszym mam trójkąty tutaj, na drugim mam takie kreski, no dosłownie taki przykładowo X, czyli dwie kreski z kółkiem w środku, ale są też, wiesz, takie wersje z jednym kółkiem i z trzema.
Mhm. Mhm. Mhm.
A na dole mam y, kwadrat z jakimiś kreskami, innymi kwadratami, ale
To ja kwadrat z kreskami mam na środku, ale to z kółkami nie mam nic. No dobra, no to czekaj, bo mi na samej górze, jak wybrałeś to, co powinieneś wybrać, to u mnie jest kółko, od którego w każdą stronę odchodzi kreska. Tak jakbyś miał kółko na X-ie, ale puste w środku.
okej, to mam. No i co masz teraz?
Masz coś takiego?
Tak, dokładnie. No to chyba o to chodzi, no.
Dobra. Teraz mam obrócony o czterdzieści pięć stopni kwadrat, no nie?
Mhm. No, no.
Taki rąbik trochę. I w nim są równoległe kreski dwie.
Yy, z góry lewej idą do prawej na dół, tak?
I mm, z góry lewej do prawej na dół, no.
No to tak mam już.
Dobra, i teraz na samym dole mam dwa trapezy odwrócone wąskim, wąską częścią w dół.
No. Mhm. Dobra.
I w sensie jeden jest w środku drugiego.
To też już to mam. I to możesz przejść na drugą stronę. I teraz mam równoległe boki.
No ja, ja też mam bez jednej części, no ale tutaj nie mam żadnej wskazówki. Ty masz na górze jakąś wskazówkę?
Y, To popatrz wskazówkę.
No bo tam na tym poprzednim miałem ten trójkąt z kółkiem, nie?
No tak, ale wiesz co, wydaje mi się, że patrz, ja ustawiłem to, co ty widzisz i ja ustawiałem na drugim to, co ty widzisz na pierwszym.
Mhm.
Później ja na trzecim to, co ty na drugim, no nie? Więc niech będzie, że to jest czwarte, to to, co ty na trzecim.
Mhm. To co ja na trzecim, czyli teraz powinien...
Aha, to to już to był ten trapez, więc teraz ja na piątym to, co ty na czwartym, czyli tak mi się wydaje.
Mhm. Czyli co?
E, no nie wiem, ty nie masz tamtego w ogóle? Nie, masz.
Mam dwa...
Takie samo jak miałeś, tak?
No, no. No, tylko że no to jest obracane. Co mi, co mi tu obrócisz, to to będę miał narysowane. Chyba że mówimy o tym poprzednim.
Wiem, wiem. Ale popatrz sobie na tym, to co masz na górze, w tym po tej twojej prawej stronie i mi to opisz.
A, to na, na górze nie mam. Nie mam taki, takiego symbolu, jak zaczęliśmy po lewej.
Nie, nie ma być takie jak po lewej.
W sensie, bo tam na, nad tymi obracanymi po lewej miałem taki, taką tabliczkę i tam miałem narysowany symbol, nie?
Jak? Mhm. To dobrze.
A teraz... Mhm.
E, Ja to roz... No i ja od tego zacząłem, więc ty miałeś tą tabliczkę i ja ułożyłem ten, to koło w ten sposób.
Tak. Mhm. No. Mhm.
Więc później ty już się wzorowałeś na tym kole, co ja obracałem, żeby mi powiedzieć, co mam ustawić na kole niżej, no nie?
No dobra, no to na samym dole mam w takim razie te dwa trapezy, co mówiłem.
Super. No, no to ja to już ustawiłem.
Czyli to powinno być... Aha, no to dobra, no to...
I teraz przejdź dalej.
Do... Ty czytasz to z tego po twojej prawej stronie na górze.
Mhm, i ty ustawisz kolejny.
Eee, nie żeby coś, ale robi się jaśniej coraz u ciebie. <laughs> No, to szybko.
No, lawa się podnosi. Dobra, mam romb, który nie ma górnej kreski, a w środku jest romb, który nie ma dolnej kreski.
No. Romb? Dobra, to mam. I one tak jakby włożone jedno w drugie, tak?
A! No, dobra.
No.
O, zginąłem.
<laughs> No, ostatni został.
<laughs>
Mogłem już strzelać. Wiesz, kręcić by pewnie siadło w pewnym momencie. W, w środku jest kółko? No, normalny trójkąt?
Mhm, no jak wcześniej.
Dobra, mam.
Teraz znowu jest to kółko z X-em.
Mam.
Teraz znowu jest ten bez środka.
Ale kółko bez... Y, jest kółko na X. No dobra, no, no.
Teraz znowu mam ten obrócony o czterdzieści pięć stopni kwadrat z dwoma kreskami. Tak, tam jest znowu trapez i teraz tutaj znowu ten, no.
Mam. No.
Dobra, i teraz kolejny to tak, mam górę i prawą część kwadratu i kółko w środku.
Yy, górę i prawą część kwadratu.
Czyli mam jakby narysowany... O, no to nawet nie będzie co wycinać.
<laughs>
<laughs> Dobra. Książek nie warto czytać, to już ustaliliśmy.
No, już, już tam nic nie było. No dobra, co to?
No to siemano, piąteczka.
<laughs> Co teraz?
Dobra. Mm.
Chodź do mnie. Mamy drzwi otwarte. Chyba że chcesz tutaj jeszcze eksplorować jakoś.
Nie, nic tam chyba nie ma.
Okej.
Mhm. To pewnie też się będzie podnosiło.
Winda.
Czekaj, bo tam popatrz, jakieś kółko.
Idziemy?
Znaczy, chyba że... No dobra, kliknij ten przycisk, pewnie nic się nie stanie. O shit. O shit. O shit! Eryk! Eryk! Nie!
Ja trzymałem przycisk do góry, ale no nie zadziałało.
Czy, czyli jedna osoba jednak powinna trzymać to kółko pewnie. <laughs>
<laughs>
Dobra. Mam nadzieję, że nie, nie ma już startowej zagadki, no.
No poczekaj, ja tam idę sam. Zobaczę.
No i tu mam to jakieś kółko takie zbuntowane, które się obraca.
O! Jadę do góry.
A chcesz jechać na dół?
Yy, nie wiem.
A kliknąłeś coś?
Kliknąłem.
Well, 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 you boys are doing quite fine. And sometimes that pisses me off.
<laughs>
Halo?
No, i co tam masz na górze?
Eee...
Ja mam na górze. Ty tam musisz chyba wyjechać, bo widzę wyjście.
No to dobra, no to opuszczam sobie ten. Czy nie opuszczam?
E, wiesz co? Nie. Op- teraz otwierasz mi i zamykasz kratę, która mi blokuje wyjście. Ale boję się, że jak tam pójdę, to nie będę w stanie wrócić.
No nie wiem, bo ja mogę to ruszać i tylko to jest jedyne, co mogę robić tu na dole.
Ja mam jeszcze jakąś dźwignię.
No to pociągnij ją.
Pociągnąłem. E, i to i...
O, ja też mam dźwignię.
Czekaj, ja wejdę do tej windy.
A nie, ja mam przycisk. O, to kliknąłem sobie windę w dół.
O, teraz, kurde, teraz... A ja właśnie w tej sekundzie do niej wszedłem.
<laughs> No czekaj, zdam jednak do góry. Nie, nie da się anulować.
Dokładnie w tej sekundzie, tak pół sekundy wcześniej bym nie...
<laughs> Czekaj, co teraz?
No, ja klikam do góry.
Kliknij sobie tamten przycisk w górę.
No, kliknąłem.
No.
Jadę.
No to elo, to potem wyjdź z windy i ja ją sobie tu wpuszczę i pewnie ty będziesz musiał mnie jakoś tam wciągnąć do góry. Powiedz, jak wyjdziesz.
No, prawie jestem, jeszcze nie. Dobra, jestem.
No to klikam.
Ja mam jakieś tutaj symbole też, chociaż przyznaję, że nie jestem pewien, co, do czego one mogą być.
Mhm. A widziałeś, że tu po drodze było jakby... Ja nie wiem, czy to się da wyjść wcześniej. Nie, nie da się. Dobra, to czekaj, bo... Myślę, bo mówiłeś, że jak ja ruszę tym kółkiem, to ci się otwiera ta brama, tak?
Yy, tak.
No to może teraz jest otwarta, czy nie?
Zamknięta.
A teraz?
Teraz się otwiera i jest otwarta.
A teraz?
Puściłeś i się zamyka, tak?
No to pewnie musisz za to wyjść, no nie? W sensie muszę ci przytrzymać, ty musisz tam wyjść i ja potem wejdę do windy i już będzie zamknięta, no nie? I tam będziesz musiał coś robić.
No pewnie tak, ale tam już, wiesz co, tam widzę już koniec i nie ma tam żadnych przycisków.
No, no nie wiem, pójdź, no chyba że masz coś w tym miejscu, co jesteś teraz.
Mam jeszcze jeden przycisk windy do góry, ale no...
Ale to nie za bardzo nam coś da.
Też mi się tak wydaje. Wow, ale się przestraszyłem. Ale śmieszki. Znowu miałem tego duszka schowanego. Jak się popatrzyłem, to zniknął.
Hmm.
Aż podskoczyłem. <chuckles>
<laughs> No dobra.
To... Ty, a może ta winda do góry jeszcze może pojechać?
No może jak do ten. No nie wiem, no.
No dobra, to spróbuję jeszcze podjechać do góry.
No,
O!
no zabrałeś mi teraz windę.
Tak. Spróbuję jeszcze podjechać do góry. Zobaczymy, co tam jest w ogóle.
Jeszcze wyżej? Ja myślę, że to jest po prostu przywołanie do ciebie windy.
No.
Ale może.
Nie, bo jest tam jakieś półpiętro, na którym był ten duszek.
Mhm.
Oj, nie działa. No.
No to czekaj, ja na, może muszę nakręcić tą windę tym kółkiem.
Nie, w dół jedzie teraz.
A u mnie się świeci przycisk do pójścia w dół, to może jakbym go wyłączył? Nie, to pewnie tylko w te dwie strony się da.
To nie wiem.
Mi się wydaje, że najlepiej jakbyś spróbował przejść przez tą kratę po prostu. No co, co mamy do stracenia?
No dobra. No w sumie tak. Jestem i widzę tutaj
O, widzisz?
wywindowana e, coś tam. Coś takiego. Dostałem jakieś osiągnięcie. O, jesteś z drugiej strony kraty. <laughs> Halo?
I co, wyciulasz mnie?
Ja nie mam opcji żadnej, no nie? Taka scenka jest.
O ty gnojku. O nie.
<laughs>
<laughs> Kolega? Jaki kolega?
Jaki kolega?
<laughs>
<laughs> Także
What the fuck? Ej, ale to są różne zakończenia, czy?
chyba, chyba mi się udało, wiesz? Tak mi się wydaje, że mi się udało.
<laughs> Myślisz, że tu są różne zakończenia, czy jest tylko jedno?
<laughs>
Gdzie wszyscy, gdzie ginę?
Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia.
Czekaj. Zrobię szybko czeka.
<laughs> No, to ja chyba wygrałem, wiesz?
<laughs> Czekaj. Jeżeli chcesz zakończyć grę z innym zakończeniem, musisz znaleźć wszystkie dwanaście dźwigni, grając w grę.
Aha. Ja starałem się ciągnąć za każdą dźwignię, ale wiem, w którym miejscu tego nie zrobiliśmy. W pewnym momencie, jak były te schody, pamiętasz, co by, były kostki, to ty tam pociągnąłeś chyba raz czy dwa, ale potem już tego nie robiłeś, no.
No. No. A potem już nie był ten. Może, nie wiem.
No, czyli zasłużyłeś sobie. <laughs>
<laughs> Ale lipa. No dobra. No to nic, no to chyba w takim razie tyle z tej gry mamy. A możemy pograć w kolejną.
Też mi się tak wydaje.
No ale <laughs> myślę, że na tym skończymy ten odcinek, więc cóż, dzięki i hejka. Zapraszam do zostawienia lajków i subków, żebyście nie przegapili teraz kolejnej serii z We Were Here Together.
Ale to już na moim kanale, bo szaman został w zamku.
<laughs> Tak, bo ja zostałem w zamku. No dobra.
Ja przejmuję ten kanał.
<laughs> No to hejka, siemanko.
Trzymajcie się, cześć.